Witam serdecznie, witam cieplutko wszystkich, którzy tutaj przybyli i będą słuchać bajki. Dzisiejsza bajka ma tytuł Złote ptaki. Pewnego dnia w królestwie ptaków urodził się złoty ptak. Wszyscy się dziwili. Złoty ptak w królestwie ptaków? Skąd on się niby wziął? Matka była normalna, szara. Ojciec był trochę szaro-biały. Pióra takie mieli. Skąd złoty ptak? Złoty ptak dorastał, ale czuł się tak jakoś nieswojo. Mało był rozumiany, zrozumiały. Czasami mu się zdarzało mówić jakimś innym językiem. I rodzina ptasia się zastanawiała, co on w ogóle mówi. Ale rósł. Wytworzył swój wewnętrzny świat, w którym żył. I w tym świecie wszystko było ułożone tak jak trzeba i uporządkowane. Czuł się bardzo dobrze. Właściwie można powiedzieć, że był obserwatorem życia ptaków. Ale czuł się dobrze. Pewnego dnia rodzice wylecieli z gniazda, zostawili swoją pociechę i przepadli bez śladu. Na próżno złoty ptak czekał na rodziców. A rodziców nie było. W którymś momencie przyleciała do niego ciotka i mówi: no słuchaj, wiesz, no już właściwie jesteś samodzielny, musisz zacząć sam dbać o swoje wyżywienie. Za jakiś czas pewno założysz rodzinę, tak jak wszystkie ptaki. Nie wiemy, nie wiem, rzekła ciotka, co się zdarzyło twoim rodzicom. Musisz sam zacząć żyć, chociaż jesteś inny. Tak, wiem, że jestem inny, ciociu, ale może dam radę. Rodzice mnie zawsze uczyli, daj radę, dasz radę. Wierzyli we mnie, więc pewno dam radę, chociaż jestem inny. O, życzę ci tego, rzekła ciotka i odleciała.
Od tego dnia złoty ptak faktycznie i rzeczywiście zaczął sam się utrzymywać w życiu tego wszystkiego, czego nauczyli go rodzice. Potrafił to zrobić w każdej chwili życia, bo był pojętnym uczniem, gdy był tego uczony. Ale pewnego dnia przybył ptak, którego nigdy nie widział. I ptak chciał zająć gniazdo, w którym mieszkał. Wyrzucał go. To na lewo, to na prawo, wynoś się stąd! Złoty ptak pomyślał, widać, gdzie indziej mam być w ramach samodzielnego i odpowiedzialnego życia. I wyfrunął. I gdy tak leciał, leciał i leciał, zobaczył mały staw. Przy małym stawie było takie zagłębienie w piasku. Pomyślał, o, to w sam raz dla mnie. Tu jest gniazdo, moje gniazdo. Może założę tu rodzinę. I w tym samym momencie do tego samego gniazda czy wyżłobienia w piasku przyleciała piękna, wspaniała ptaszyca. Czy mm, zechcesz być moją żoną? Zapytał złoty ptak. Oczywiście, oczywiście. Spodobałeś mi się z daleka. Wiedziałem, że, wiedziałam, że wylądujesz tutaj. Przyleciałam. Mm. Cieszę się. <laughs> Bardzo się cieszę. Będziemy mieć dzieci? Będziemy żyć razem? Zapytała. Oczywiście, rzekł złoty ptak. Bardzo mi się podobają twoje złote pióra. Jesteś taki piękny. Naprawdę podobam ci się? Tak, ogromnie. Ho, ty pierwsza mi o tym mówisz. Jak byłem w szkole i jak bawiłem się z rówieśnikami, to wszyscy się dziwili, że mam takie złote pióra. A tobie się podobam. Dziękuję. Hmm, to jeszcze wzrasta moja chęć do życia i do bycia z tobą, skoro ci się podobam. Cieszę się, rzekła ptaszyca.
I jak się domyślacie, założyli rodzinę. W jakiś czas potem urodziły się ich dzieci, malutkie pisklaki. Wszystkie były takiego samego koloru, jak była ptaszyca, bez tego, że były złote. I wszystkim się dobrze żyło. Jednak pewnego dnia przybył w to miejsce ten wielki ptak, który wygonił złotego ptaka z jego gniazda rodzinnego. Przybył, zaczął machać, machać skrzydłami i rzekł: wynocha stąd! Dlaczego mnie wyrzucasz? Zostawiłem ci tam gniazdo. Przecież to było moje rodzinne gniazdo. Dlaczego mnie wyrzucasz? Dlaczego wyrzucasz też moją rodzinę? Zapytał złoty ptak. Ha! Wszędzie, gdzie polecisz, będę cię wyrzucać. Dlaczego? Bo jesteś inny. Tylko dlatego, że jestem inny, chcesz mnie wyrzucać? Przecież inni na tym świecie też mają swoje miejsce. Może i mają, ale ja innych wyrzucam poza nawias życia. Uciekaj stąd. Wynocha! No ale mam dzieci, żonę. To zabieraj ich i wynocha! No i wtedy złoty ptak po naradzeniu się z żoną wzięli dzieci i poszli szukać, polecieli szukać innego gniazda. Znaleźli kolejne gniazdo i osiedlili się tam, ale w jakiś czas potem, gdy już dzieci dorosły i założyły z kolei swoje gniazda, wielkie ptaszysko przyleciało też do tego gniazda i wygoniło ich. I tak było wiele, wiele razy, aż pewnego dnia u schyłku życia wielki ptak przyleciał po raz kolejny, a schyłek życia był jego, ale też złotego ptaka. I chciał go wygonić z gniazda. Wynocha! A na to złoty ptak rzekł: twoje życie już się chyli ku upadkowi. Za chwilę masz prawo odejść, swoje lata już masz. Ja też mam swoje lata i chcę powiedzieć tak.
W życiu ma prawo być tak, że jesteś inny, ale dla wszystkich jest miejsce na świecie. Dla mnie też. A co ty opowiadasz? Wynocha stąd! Wtedy złoty ptak raptem, nie wiadomo skąd, zamienił się, przemienił się w wielkiego ptaka i zaczął machać skrzydłami. Zrobił taki wiatr, że wielki ptak ze strachu przed tym wiatrem i przed złotym ptakiem odleciał. Od tego dnia w królestwie ptaków rodziło się dużo złotych ptaków, bo została zaakceptowana wśród ptaków różnorodność, indywidualność. I tak do dzisiaj już w królestwie ptaków jest. Dziękuję. Cześć Wam.